Płatek, płatek, płatek śniegu, płatek śniegu z nieba, z nieba spadł. Płatek, płatek, płatek śniegu, leci, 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 siadł na mojej głowie. Płatek, płatek, płatek śniegu, płatek śniegu z nieba, z nieba spadł. Płatek, płatek, płatek śniegu, leci, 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 siadł na moim nosie. Płatek, płatek, płatek śniegu, płatek śniegu z nieba, z nieba spadł. Płatek, płatek, płatek śniegu, leci, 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 siadł na mojej ręce, na mojej głowie, na moim nosie, na mojej ręce.
Jak co roku o tej porze święta do nas się zbliżają, z tej okazji przedszkolaki przedstawienie dla Was mają.
Na chmurce siedzi aniołek, spogląda na zimowy świat. Do snu się kładzie powoli, zasypia, zasypia.
Zasypia. Warto być teraz cichutko, warto pobujać nad chmurką, warto zanucić kolędę, by aniołek mógł słodko spać. Wstał aniołek z małej chmurki, rozłożył skrzydła bialusieńkie, zadzwonił małymi dzwoneczkami i wrócił na swoje miejsce. Warto być teraz cichutko, warto pobujać nad chmurką, warto zanucić kolędę, by aniołek mógł słodko spać.
Cała rzecz się w niebie działa. Tam aniołki się spotkały i o świętach rozmawiały.
Nie mamy choinki na święta, nikt o nas nie pamięta. Choinka jest potrzebna, a bez niej będą smutne święta.
Gdy tak aniołki rozmawiały, panią Zimę wnet ujrzały.
Problem macie i gwiazdka szukacie. Śpiewacie i oczy macie.
Nie miały aniołki
Choinki na święta. O choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły więc na siebie, wywierciły dziurę w niebie. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie dziurę. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Stanęła choinka w samym środku nieba. Teraz tę choinkę pięknie ubrać trzeba. Więc skoczyły przez tę dziurę po orzechy do wiewiórek. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Chciały pozapalać świeczki choinkowe. Święty Florian strażak złapał się za głowę i zawołał: Matko Boża, chcą mi w niebie zrobić pożar. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Spojrzał na choinkę święty Florian strażak, zamiast świeczek gwiazdy pozapalać kazał. I zaśpiewał święty Florian z aniołkami: Gloria, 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 gloria. Gloria, gloria, gloria.
Aniołki pięknie zatańczyły i na choinkę zasłużyły.
Wezmę się lecę chłopcy.
Dwa białe aniołki z nieba przyleciały, małemu dzieciątku dziś zatańczyć chciały. W kółko na paluszkach razem tak tańczyły, aż te dwa aniołki trochę się zmęczyły. A na niebie gwiazdka świąteczna już świeci. Cieszą się aniołki, cieszą się i dzieci. Tupią tak nóżkami, oczkami mrugają. Małego Jezuska na ziemi witają. Dwa białe aniołki z nieba przyleciały, małemu dzieciątku dziś zatańczyć chciały. W kółko na paluszkach razem tak tańczyły, aż te dwa aniołki znowu się zmęczyły. A na niebie gwiazdka świąteczna już świeci. Cieszą się aniołki, cieszą się i dzieci. Tupią tak nóżkami, oczkami mrugają. Małego Jezuska na ziemi witają. A na niebie gwiazdka świąteczna już świeci. Cieszą się aniołki, cieszą się i dzieci. Tupią tak nóżkami, oczkami mrugają. Małego Jezuska na ziemi witają.